W całej Hiszpanii nie ma prądu. Coś się stało. Na razie są tylko same spekulacje. Tego co ja wiem, prawdopodobnie problem dotyczy całej Hiszpanii, nie tylko Barcelony. No a w domach, na przykład nie, ja na przykład nie mam prądu. Nie ma też internetu w telefonach. Ja wiozę właśnie Kim do pracy, bo metro też nie działa. Nie tylko Hiszpania, ale i Portugalia również jest dotknięta tym problemem. Tu pan maluje, więc nie dole. O, tu ciemno w sklepie. Te światła nie działają. Super.
El metro no funciona nada.
<laughs> Nada.
Nada, nada, nada. Cero patatero.
No funciona. No, tak to, tak to wygląda. Nie ma żadnej usługi. Stacja C P N zamknięta. Perdona, funciona? Niestety. Wszyscy na zewnątrz sklepów. W sklepach ciemno.
Quarts de tres en punt de la tarda. Eh, què ha passat exactament? Si hem de parlar d'un ciberatac, si hi ha hagut un incendi o...
Twierdzenie teraz mam. Kuma.